Czy kiedykolwiek czułeś, że potężne siły niebiańskie desperacko próbują ostrzec ludzkość przed zbliżającym się niebezpieczeństwem? Dziś ujawnimy wstrząsające proroctwo przekazane Luz de María przez samego Archanioła Michała. Przesłanie, które władze duchowe i świeckie wolałyby ukryć przed twoimi oczami. Żyjemy w czasach, gdy znaki są wszędzie wokół nas, ale większość ludzi jest zbyt zajęta lub zaślepiona, by je dostrzec. To właśnie te objawienia, przekazywane wybranym wizjonerom, mogą być naszym ostatnim ostrzeżeniem przed wydarzeniami, które wkrótce wstrząsną fundamentami naszego społeczeństwa. Luz de María, uznana wizjonerka, której przesłania były badane przez wielu ekspertów kościelnych, otrzymała niedawno pilne przesłanie od Archanioła Michała, które uzupełnia wcześniejsze ostrzeżenia od Matki Bożej. To, co zostało jej objawione, dotyczy bezpośrednio wydarzeń, które już zaczynają się rozwijać na całym świecie. To, co usłyszysz w tym materiale, może wydawać się niewiarygodne, ale gdy poznasz wszystkie dowody i połączysz je z wydarzeniami, które już się dzieją, zobaczysz pełny obraz. Niektórzy będą chcieli, abyś zignorował te informacje, nazywając je fantazją lub przesadą. Ale pod koniec tego nagrania sam zrozumiesz, dlaczego tak bardzo boją się, żebyś poznał prawdę. Zanim zagłębimy się w szczegóły tego niezwykłego proroctwa, zachęcam Cię do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi objawieniami i interpretacjami znaków czasu. Zostaw również komentarz z Twoimi przemyśleniami. Być może sam doświadczyłeś znaków, które potwierdzają te przesłania. A teraz przygotuj się na informacje, które mogą całkowicie zmienić Twoje postrzeganie teraźniejszości i przyszłości. Aby w pełni zrozumieć znaczenie najnowszego proroctwa przekazanego przez Archanioła Michała, musimy najpierw przyjrzeć się historii objawień otrzymywanych przez Luz de María. Kim jest ta wizjonerka i dlaczego jej przesłania zasługują na naszą uwagę? Luz de María de Bonilla, pochodząca z Ameryki Centralnej, od wielu lat otrzymuje objawienia od Matki Bożej, Jezusa oraz różnych świętych i aniołów. Jej historia zaczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, gdy po raz pierwszy doświadczyła nadprzyrodzonych wizji. Od tego czasu regularnie zapisuje otrzymywane przesłania, które są następnie analizowane przez teologów i ekspertów kościelnych.
Co szczególnie istotne, wiele z jej wcześniejszych proroctw już się spełniło, w tym przepowiednie dotyczące kataklizmów naturalnych, konfliktów zbrojnych i kryzysów w Kościele. Dla przykładu, w dwa tysiące ósmym roku Luz otrzymała ostrzeżenie o nadchodzącym kryzysie ekonomicznym, który miał dotknąć świat. Kilka miesięcy później wybuchł globalny kryzys finansowy. W dwa tysiące dziesiątym roku przepowiedziała trzęsienie ziemi na Haiti, a w dwa tysiące jedenastym roku katastrofę nuklearną w Japonii. Kościół katolicki podchodzi do objawień prywatnych z ostrożnością. Jednak w przypadku Luz de María niektórzy biskupi wyrazili pozytywne opinie o autentyczności jej doświadczeń duchowych. Biskup Juan Abelardo Mata Guevara z Nikaragui w dwa tysiące siedemnastym roku wydał nawet oficjalne pismo popierające jej misję. Przesłania otrzymywane przez Luz de María mają szczególny charakter. Nie są jedynie ostrzeżeniami przed katastrofami, ale zawierają głębokie duchowe wskazówki dotyczące nawrócenia, modlitwy i powrotu do podstawowych wartości chrześcijańskich. Często podkreślają również konieczność przygotowania się zarówno duchowego, jak i fizycznego na nadchodzące trudne czasy. Archanioł Michał, główny bohater najnowszego objawienia, zajmuje w tradycji chrześcijańskiej szczególne miejsce. Jest uznawany za wodza wojsk niebieskich, obrońcę Kościoła i pogromcę szatana. W Piśmie Świętym pojawia się w Księdze Daniela, liście Judy oraz Apokalipsie świętego Jana, gdzie prowadzi aniołów w walce przeciwko siłom ciemności. Jego imię w języku hebrajskim znaczy „któż jak Bóg” i wyraża bunt przeciwko pysze diabła. Na przestrzeni wieków Archanioł Michał objawiał się wielokrotnie. Najsłynniejsze jego objawienie miało miejsce w szóstym wieku na górze Gargano we Włoszech. Inne znane objawienia to wizja papieża Leona trzynastego z tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku, po której powstała modlitwa do świętego Michała Archanioła, odmawiana przez wiernych na całym świecie. Co szczególnie niepokojące, w ostatnich dekadach obserwujemy nasilenie objawień i przesłań od Archanioła Michała, który ostrzega przed duchowymi zagrożeniami czyhającymi na ludzkość. Wielu mistyków i wizjonerów na całym świecie mówi o podobnych ostrzeżeniach, co sugeruje, że nadchodzi kluczowy moment w historii duchowej ludzkości. Przesłanie, które Archanioł Michał przekazał Luz de María, nie pojawiło się w próżni. Jest ono kulminacją serii objawień, które stopniowo odsłaniały kolejne elementy Bożego planu i ostrzeżeń dla ludzkości.
To, co zostało ujawnione w najnowszym przesłaniu, rzuca nowe światło na wcześniejsze proroctwa i łączy je w spójną całość. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów tego przełomowego objawienia, musimy zrozumieć kontekst duchowej walki, która toczy się obecnie na świecie. Walki, która według Archanioła Michała wkracza właśnie w decydującą fazę. W najnowszym objawieniu przekazanym Luz de María, Archanioł Michał mówi o konkretnych znakach, które już teraz możemy obserwować wokół nas. Te znaki, choć dla wielu niezauważalne, stanowią pierwsze zwiastuny spełniających się proroctw. Dzieci Najwyższego Boga. Tymi słowami rozpoczyna się przesłanie Archanioła. Przychodzę jako książę wojsk niebieskich, by ostrzec was przed czasem wielkiej próby, która już się rozpoczęła, choć niewielu potrafi odczytać jej oznaki. Według Archanioła Michała pierwszym z tych znaków jest postępująca destabilizacja porządku międzynarodowego. Zwróćmy uwagę na narastające napięcia między mocarstwami, które jeszcze kilka lat temu wydawały się niemożliwe. Konflikty regionalne, które mogą w każdej chwili przerodzić się w większe starcia, mnożą się na całym świecie. Czy to przypadek, czy raczej realizacja proroctwa o narodach powstających przeciwko narodom? Drugim znakiem, na który wskazuje Archanioł, są niezwykłe zjawiska atmosferyczne i geologiczne. W ostatnich latach jesteśmy świadkami bezprecedensowych anomalii pogodowych, ekstremalne upały w miejscach, gdzie nigdy wcześniej ich nie notowano, gwałtowne powodzie na terenach tradycyjnie suchych, nietypowe aktywności wulkaniczne i sejsmiczne. Luz de María przekazuje, że według Archanioła Michała te zjawiska nie są jedynie skutkiem zmian klimatycznych, ale mają głębsze, duchowe znaczenie. Ziemia drży i wzdycha pod ciężarem grzechów ludzkości, mówi Archanioł w swoim przesłaniu, a to, co obserwujecie, jest jedynie preludium do większych wstrząsów, które nadejdą, jeśli ludzkość nie zawróci ze ścieżki oddalającej ją od Bożych przykazań. Trzecim, szczególnie niepokojącym znakiem jest postępujące zamieszanie duchowe wśród wiernych. Archanioł ostrzega przed wilkami w owczej skórze, którzy wprowadzają zamęt nawet w strukturach Kościoła. Mówi o czasie wielkiego zamieszania, gdy wielu wierzących będzie miało trudności z rozróżnieniem prawdy od fałszu.
Czy nie widzimy tego już teraz, gdy tradycyjne nauki są podważane, a nowe interpretacje wprowadzają podziały wśród wiernych? Czwartym znakiem, być może najsubtelniejszym, ale jednocześnie najgłębszym, jest wewnętrzny niepokój odczuwany przez wielu ludzi na całym świecie. Archanioł przekazuje, że wielu ludzi dobrej woli czuje w swoich sercach, że zbliża się przełomowy moment w historii ludzkości. To wewnętrzne przeczucie nie jest przypadkowe. Jest to duchowe wezwanie, które ma przygotować nas na nadchodzące wydarzenia. W tym miejscu pojawia się fascynujący element objawienia. Archanioł Michał wspomina o trzech dniach ciemności, zarówno duchowej, jak i fizycznej, które mają nadejść jako czas oczyszczenia dla całej ludzkości. Ten motyw pojawił się już wcześniej w objawieniach różnych świętych i mistyków, w tym świętych i Padre Pio i Błogszy Anny Marii Taigi. Czy to kolejny dowód na autentyczność objawień Luz de Marii? Bądźcie gotowi, ostrzega Archanioł. Gdyż czas próby nadejdzie jak złodziej w nocy, a wielu zostanie zaskoczonych. Według jego słów, ci, którzy pozostają czujni i wierni, rozpoznają znaki i będą przygotowani, podczas gdy inni zostaną zaskoczeni intensywnością wydarzeń. Szczególnie interesujący jest fragment mówiący o szczególnej ochronie, jaką Archanioł obiecuje tym, którzy będą się do niego modlić i nosić jego medalik. W czasach największego zamętu, mówi, będę tarczą dla tych, którzy wzywają mojej opieki i uznają władztwo Boga nad wszystkim stworzeniem. Tu dochodzimy do punktu, w którym objawienie staje się naprawdę intrygujące. Archanioł Michał przekazuje, że zbliżamy się do momentu, gdy ludzkość stanie przed wyborem o historycznym znaczeniu. Ten wybór będzie miał konsekwencje nie tylko doczesne, ale przede wszystkim wieczne. Jednak zanim przejdziemy do najważniejszej części proroctwa, musimy zadać sobie pytanie, dlaczego te ostrzeżenia pojawiają się właśnie teraz? Co takiego dzieje się w duchowym wymiarze rzeczywistości, że sam Archanioł Michał interweniuje z tak pilnym przesłaniem? I co najważniejsze, do czego dokładnie nas przygotowuje? Odpowiedzi na te pytania są zawarte w centralnej części objawienia, które za chwilę przedstawimy w całej jego wstrząsającej głębi. Nadszedł czas, aby ujawnić najważniejszą część proroctwa Archanioła Michała przekazanego Luz de María, rdzeń przesłania, który wstrząsa do głębi każdym, kto go poznaje.
To właśnie ta część objawienia wyjaśnia, dlaczego tak wielu próbuje umniejszyć lub ukryć te informacje przed opinią publiczną. Według przekazu Archanioła Michała znajdujemy się obecnie w przededniu wielkiego oczyszczenia ludzkości, które w tradycji chrześcijańskiej określane jest jako ostrzeżenie lub iluminacja sumień. To wydarzenie, zapowiadane już wcześniej przez Matkę Bożą w objawieniach w Garabandal i Medjugorje, ma być momentem, w którym każdy człowiek na ziemi doświadczy bezpośredniego spotkania z własnym sumieniem i zobaczy swoje życie w tysiąc świetle Bożej prawdy. Ludzkość zbliża się do momentu, w którym każda dusza stanie przed swoim Stwórcą, przekazuje Archanioł Michał przez Luz de María. Nie będzie to jeszcze sąd ostateczny, ale przedsmak tego, co czeka każdego człowieka. Każdy zobaczy swoje życie w świetle Bożej prawdy, bez możliwości samooszukiwania się czy usprawiedliwiania. To, co szczególnie wstrząsające w najnowszym objawieniu, to konkretny czas tego wydarzenia. Choć Archanioł nie podaje dokładnej daty, co jest zgodne z ewangelicznym stwierdzeniem, że dnia ani godziny nikt nie zna, wskazuje jednak na szereg znaków, które bezpośrednio poprzedzą ostrzeżenie. I te znaki, jak twierdzi, już zaczynają się pojawiać. Archanioł Michał wymienia pięć głównych znaków, które będą bezpośrednio poprzedzać ostrzeżenie. Po pierwsze, nastąpi seria katastrof naturalnych o niespotykanej dotąd skali, które dotkną niemal każdy zakątek Ziemi. Będą to nie tylko trzęsienia ziemi, tsunami czy erupcje wulkanów, ale także zjawiska kosmiczne, nietypowa aktywność Słońca, deszcze meteorytów i anomalie w zachowaniu gwiazd. Niebiosa będą mówić, przekazuje Archanioł, a ludzie będą patrzeć w górę z przerażeniem, widząc znaki na niebie. Po drugie, dojdzie do globalnego kryzysu ekonomicznego, który wstrząśnie fundamentami obecnego systemu finansowego. Archanioł ostrzega przed nagłym załamaniem rynków, które doprowadzi do chaosu społecznego w wielu krajach. Ten kryzys ma być bezpośrednim skutkiem odrzucenia przez ludzkość Bożych przykazań i zastąpienia ich bałwochwalstwem pieniądza i władzy. Po trzecie, Pojawi się nowa, nieznana dotąd choroba, która będzie szerzyć się z zatrważającą szybkością. Nie będzie to jednak typowa pandemia, ale schorzenie dotykające zarówno ciała, jak i ducha, osłabiające wolę i zdolność jasnego myślenia. Archanioł ostrzega, że ta choroba będzie wykorzystywana jako narzędzie kontroli społecznej przez sługi ciemności. Po czwarte, nastąpi eskalacja konfliktów zbrojnych, która doprowadzi świat na skraj globalnej wojny. Archanioł przekazuje, że potęgi wschodu i zachodu staną naprzeciw siebie, a ludzkość będzie o krok od samozniszczenia. Ten konflikt ma być instrumentem do wprowadzenia nowego, globalnego porządku, który będzie dążył do eliminacji wszelkich przejawów wiary i tradycji chrześcijańskiej. I wreszcie piątym i najważniejszym znakiem będzie nasilenie ataków na Kościół i wiarę katolicką. Archanioł Michał ostrzega przed wielką apostazją, która dotknie nawet wysokich hierarchów kościelnych. Mówi o rozłamie w Kościele. Gdy brat powstanie przeciw bratu, a ojciec przeciw synowi w kwestiach wiary i moralności. To, co szczególnie poruszające w tym objawieniu, to bezpośrednie słowa, jakie Archanioł Michał kieruje do każdego wierzącego. Jesteście ostatnim pokoleniem wiernych, które stanie w obronie prawdziwej wiary przed nadejściem Antychrysta. Wasza walka jest walką duchową, nie cielesną. Waszą bronią jest modlitwa, pokuta i wierność przykazaniom. Archanioł przekazuje również konkretne instrukcje dla wiernych na czas poprzedzający ostrzeżenie. Częsta spowiedź i komunia święta jako duchowa tarcza przed nadchodzącymi próbami. Codzienny różaniec i modlitwa do świętego Michała, Archanioła, jako broń w walce z siłami ciemności. Poświęcenie domu i rodziny niepokalanemu sercu Maryi i Najświętszemu Sercu Jezusa. Tworzenie małych wspólnot modlitewnych, które będą duchowymi oazami w czasie prześladowań. Przygotowanie zapasów żywności, wody, lekarstw i podstawowych środków przetrwania na czas chaosu, który nastąpi po ostrzeżeniu. Szczególnie uderzające jest ostrzeżenie Archanioła przed nadchodzącym fałszywym prorokiem, który będzie podawał się za wysłannika Boga, ale w rzeczywistości będzie przygotowywał drogę dla Antychrysta. Poznacie go po owocach, mówi Archanioł, gdyż będzie nauczał doktryn sprzecznych z wielowiekową tradycją Kościoła i będzie dążył do utworzenia jednej światowej religii, w której nie będzie miejsca dla prawdziwej wiary katolickiej. To, co nadaje temu objawieniu szczególną wagę, to fakt, że wiele z wymienionych znaków już zaczyna się pojawiać.
Czy nie obserwujemy już teraz nasilenia katastrof naturalnych, niestabilności ekonomicznej, zagrożenia konfliktami zbrojnymi i zamętu w Kościele? Czy te wydarzenia nie są wypełnieniem proroctwa przekazanego Luz de María? Archanioł Michał kończy tę część objawienia słowami otuchy. Nie lękajcie się, małe dzieci Boga, gdyż choć nadchodzą dni ciemności, po nich nadejdzie triumf niepokalanego serca Maryi i nowa era pokoju dla tych, którzy pozostaną wierni do końca. Co oznacza dla nas, zwykłych ludzi, to wstrząsające objawienie Archanioła Michała? Jakie konsekwencje niesie dla naszego codziennego życia, dla naszych rodzin, społeczeństw i dla całego świata? Przede wszystkim proroctwo to stawia przed nami fundamentalne pytanie o nasze duchowe przygotowanie. Jeśli rzeczywiście zbliżamy się do momentu ostrzeżenia, w którym każdy zobaczy stan swojej duszy w świetle Bożej prawdy, to czy jesteśmy na to gotowi? Czy nasze sumienia są czyste? Czy żyjemy zgodnie z przykazaniami i nauczaniem Chrystusa? Z objawienia wynika, że czas, który pozostał do tych przełomowych wydarzeń, jest krótki, liczony raczej w miesiącach niż latach. To oznacza pilną potrzebę duchowego przebudzenia i nawrócenia. Jak mówi Archanioł Michał, nie odkładajcie nawrócenia na później, gdyż dla wielu później może nie nadejść. Drugą konsekwencją jest konieczność rozeznawania duchów i zachowania czujności wobec fałszywych proroków. W czasach zamętu, gdy nawet w Kościele pojawiają się sprzeczne głosy, kluczowe jest trzymanie się niezmiennej tradycji i nauczania magisterium. Archanioł ostrzega przed tymi, którzy będą próbowali rozmydlać prawdy wiary lub dostosowywać je do ducha czasu. Trzecią konsekwencją jest potrzeba praktycznego przygotowania na czas chaosu, który według proroctwa nastąpi po ostrzeżeniu. Nie chodzi tu o panikę czy obsesyjne gromadzenie zapasów, ale o roztropną troskę o podstawowe potrzeby własne i bliskich. Archanioł mówi o przygotowaniu zapasów żywności, wody, lekarstw oraz alternatywnych źródeł energii na okres, gdy normalne funkcjonowanie społeczeństwa może być zakłócone. Czwartą, być może najważniejszą konsekwencją jest pilna potrzeba ewangelizacji i dzielenia się tym przesłaniem z innymi. Archanioł podkreśla, że każdy, kto otrzymuje te ostrzeżenia, ma obowiązek przekazywać je dalej, nie w duchu strachu, ale troski o zbawienie dusz. Każda dusza, którą ostrzeżecie i przyprowadzicie do mnie, mówi Chrystus w innym objawieniu Luz de María, będzie jak gwiazda w waszej koronie wieczności.
Wreszcie piątą konsekwencją jest wezwanie do głębokiej modlitwy i ofiary za nawrócenie grzeszników. Archanioł Michał podkreśla, że wiele z zapowiadanych wydarzeń może być złagodzonych lub nawet odwróconych przez szczerą modlitwę i pokutę wiernych. Nie jest jeszcze za późno, ten przekazuje, aby odwrócić bieg wielu wydarzeń, jeśli ludzkość zwróci się do Boga z prawdziwą skruchą. Objawienie to stawia nas wobec być może najważniejszego wyboru naszego życia. Wyboru między drogą wiary i zaufania Bogu, a drogą lęku i poddania się duchowi tego świata. Jak podkreśla Archanioł Michał, każda dusza musi teraz wybrać, komu będzie służyć. A co najważniejsze, to proroctwo odsłania tylko część Bożego planu. Jego pełne znaczenie objawi się w nadchodzących miesiącach. Na zakończenie musimy powrócić do początku naszej analizy i spojrzeć na całość objawienia z nowej perspektywy. To, co Archanioł Michał przekazał Luz de Marii, nie jest jedynie ostrzeżeniem przed trudnymi czasami, jest przede wszystkim wezwaniem do przebudzenia i przypomnieniem o naszym prawdziwym przeznaczeniu. Jednak jest jeszcze jeden element tego objawienia, o którym dotąd nie wspomnieliśmy. Element, który rzuca nowe światło na całość przesłania. Według Archanioła Michała nadchodzące wydarzenia, choć trudne i bolesne, są w rzeczywistości przygotowaniem do czegoś, co przekracza nasze wyobrażenie, do nowej pięćdziesiątnicy, wylania Ducha Świętego na całą ludzkość. Po oczyszczeniu, to przekazuje Archanioł, nadejdzie czas odnowy, jakiej świat nie widział od czasów pierwszej pięćdziesiątnicy. Duch Święty zstąpi z nową mocą na tych, którzy pozostaną wierni i uzdolni ich do głoszenia Ewangelii z mocą i znakami, jakich nie widziano od czasów apostolskich. To objawienie nie kończy się więc apokaliptyczną wizją zniszczenia, ale obietnicą odnowy i odrodzenia. Jest to przesłanie nadziei w czasach, gdy wielu poddaje się rozpaczy i lękowi. Co więcej, Archanioł Michał wspomina o tajemniczym znaku na niebie, który będzie widoczny dla wszystkich ludzi na całym świecie, tuż przed ostrzeżeniem. Ten znak, opisany jako krzyż światła, ma być ostatnim wezwaniem do nawrócenia przed momentem prawdy. Zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z analizami kolejnych objawień i znaków czasu. Zostaw również komentarz z Twoimi przemyśleniami i doświadczeniami. Czy dostrzegasz wokół siebie znaki, o których mówi Archanioł Michał?
W naszym następnym materiale omówimy szczegółowo praktyczne sposoby przygotowania się na te wydarzenia, zarówno duchowego, jak i materialnego. Czy jesteś gotowy na nadchodzące czasy?